Statunitense, insomma,
Witamy Państwa i zapraszamy na sprint drużynowy, młodą stosunkowo konkurencję w narciarstwie klasycznym.
sono collegati con Asiago per assistere a questa finale.
Zaledwie dwa igrzyska olimpijskie zdołano rozegrać w tej konkurencji walkę o medale, czyli po raz pierwszy w 2006 roku na pierwszym planie z numerem 18 zespół drugiej Szwecji, ale drugiej tylko, bo paradoksalnie pierwsze Szwedki się nie zakwalifikowały, tam się wycofała Ingemarsdotter, zastępowała ją Somskier i nie awansowały do finału.
Signori, un minuto alla partenza. Con Magdalena Pajala, che sarà la prima frazionista della formazione della Svezia.
A to już numer 6, drugi zespół Stanów Zjednoczonych. Po dwa zespoły w tym finale mają Amerykanki, Norweżki i oczywiście zespół
E poi andiamo a conoscere le altre atlete, la finlandese Aino Kaisa
Rosyjski.
rosyjski. Finki, chyba faworytki.
Saarinen.
Wczoraj dobra forma Anny Kajsy Saarinen, ósme miejsce w sprincie. No i zmienia się Kyllönen, która wczoraj była tuż za Justyną Kowalczyk.
Attenzione, mentre inquadrata
Wreszcie Norweżki w składzie Estberg Fala, wczoraj Fala trzecia, Estberg 12, pierwszy zespół Norwegii. 10 zespołów w finale, Polki nie zdołały się do tego finału zakwalifikować. Paulina Masiuszek i Kornelia Kubińska zajęły dziewiąte miejsce w swoim półfinale, tracąc 55 sekund do zwyciężczyń. Początkowo traciły po 5,5 sekundy, 7 sekund na tych pierwszych zmianach, bo tutaj powiedzmy sobie, że każda z zawodniczek trzykrotnie pokonuje pętlę 1250 metrów. Zmieniają się. Trwa to mniej więcej po 3 minuty z kawałkiem, a więc trzeba 3 razy pobiec pod 1250 metrów.
Mamy podobną sytuację jak wczoraj. Niektóre panie wybrały narty do stylu łyżwowego. Szwedka. Natomiast tak, jeżeli chodzi o temperaturę, to nic się nie zmieniło od wczoraj, jest podobnie. Śnieg jest równie brudny i brzydki jak wczoraj. Natomiast dzisiaj jest troszeczkę trudniej, ponieważ jest dużo więcej ekip, dużo więcej osób na tej trasie, a ona jest niestety wąska, więc trzeba bardzo uważać na to, żeby gdzieś nie zahaczyć koleżanki, czy na zakrętach nie wjechać na kogoś. Zresztą mieliśmy już tyle różnych sytuacji. No jest to ciekawy bieg, nawet ze względu na to właśnie, że coś tam się dzieje. O, mamy właśnie już taką sytuację. Dwie Amerykanki, proszę Państwa, się strzepnęły. No ale tak bywa, właśnie o tym mówiłam przed chwilą.
Na pierwszych zmianach w poszczególnych zespołach. W fińskim zespole biegnącym z numerem 1 biegnie Anno Kaisa Saarinen. U Norweżek Ingvild Flugstad Estberg. U Amerykanek w zespole drugim, czyli tutaj z numerem 6, Aida Sargent. W zespole szwedzkim drugim Magdalena Pajala, pierwszego zespołu szwedzkiego nie ma. Sandy Bjornsson w pierwszym zespole Stanów Zjednoczonych, Amerykanki z numerem 2. Rosjanki z zespołu pierwszego to Szapowałowa i Matwiejewa. Drugi zespół rosyjski to Iwanowa i Docienko, zespół Szwajcarek to Gruber i Van der Graaf, Niemki Zeller, Hermann, mocny zespół też kandydatki do jednego z czołowych miejsc i drugi zespół Norweżek Kjeitnes Brunli, Gdyby tutaj wskazywać faworytki, to myślę, że obydwa zespoły norweskie są bardzo mocne. Finki, Niemki i Amerykanki.
Pamiętajmy, że Finki wygrały już sprinty stylem klasycznym właśnie w Soczi. I one tutaj są, no, można powiedzieć, faworytkami. Natomiast nie zapominajmy o norweskich sprinterkach. One też tutaj się dobrze czują. Pokazały to wczoraj. No będzie taka wyrównana walka.
No i pamiętajmy, jeśli my już mówimy o Finkach, że w 2009 roku w Libercu, kiedy to też był właśnie sprint drużynowy klasykiem, wygrały Finki, wtedy Saarinen z Kuitunen jeszcze, z Virpi Kuitunen biegała. Dzisiaj już te składy troszkę pozmieniane. Jak mówiłem, pierwszy raz tę konkurencję rozgrywano na igrzyskach w Turynie. Wtedy wygrały Szwedki, ale w składzie Dahlberg-Andersson. 3 lata temu, bo mamy końcówkę roku 2013, Niemki Sachenbacher i Znystad biegły i to Niemki są mistrzyniami olimpijskimi, tylko że wtedy sprint był łyżwą oczywiście. Aktualnymi mistrzyniami świata w sprincie drużynowym, ale łyżwą są Amerykanki Diggins Randall, pamiętamy, w Val di Fiemme. Natomiast 2 lata temu, kiedy też klasykiem były rozgrywane Mistrzostwa Świata i ten sprint drużynowy w Oslo wygrały Szwedki Ingemarsdotter Kalla, ale dzisiaj ani jednej, ani drugiej. Drugie były Finki Saarinen z Lähteenmäki.
I mamy zmianę. Pole zmian tutaj w tym tłumie też jest bardzo ważne. Zawodniczka, która przekazuje tą pałeczkę, dajmy na to pałeczkę o nazwie wirtualnej, musi dobrze się zachować tutaj właśnie na tej strefie zmian.
Wirtualno. <laughs>
Nie może jakoś tam rozkładać rąk, bo to będzie przeszkadzało zawodniczkom innym.
Widzieliśmy zmianę zespołu norweskiego. Estberg przekazała klepnięcie fali. Gdzieś tam zaplątała się przez moment Saarinen, która klepała z kolei Annę Kylonen i już fiński zespół Annę Kylonen. Wczoraj wielka forma, świetna forma, drugie miejsce za Justyną Kowalczyk w sprincie klasycznym. Finki zatem prowadzą, za nimi chyba któryś z zespołów amerykańskich. Tutaj z trójką widzę Niemki, na drugiej zmianie Denise Herrmann, wczoraj piąta w finale.
Denise Herrmann tutaj nagle się, nareszcie się odnalazły, bo ona po pierwszej zmianie, tam gdzieś się zagubiła, bardzo mocno biegła na ostatniej pozycji, ale tutaj pamiętajmy, że mamy 3 razy ten bieg, także można tutaj dużo zrobić, tylko trzeba mieć, tak jak ja zawsze mówię, chłodne podejście do tego i oczy dookoła głowy.
Jeśli chodzi o historię startów polskiego zespołu pań, to mieliśmy przyzwoity występ na igrzyskach, no gdyby nie fakt tej dyskwalifikacji Kornelii Marek. Niechętnie do tego wracamy, tam było 8. miejsce.
Natomiast wśród panów mieliśmy piąte miejsce na Mistrzostwach Świata w 2007 roku.
Przepraszam cię, Przemku, chciałam tylko podkreślić, jaka jest różnica stylu klasycznego Amerykanek i Finek.
Finek.
Bardzo ładnie, to jest tak widoczne na takim właśnie biegu, gdzie biegną wszystkie. No Amerykanki jeszcze mają dużo braków, dużo naprawdę, chociaż one taką robotę zrobiły w tym roku, że to wręcz ja to jestem w ciężkim szoku. Dwa zespoły tutaj bardzo dobrze biegają również stylem tym łyżwowym. No naprawdę, Amerykanki zrobiły bardzo duży postęp.
Finki przed pierwszym zespołem Norwegii, Amerykankami. W sztafecie amerykańskiej pierwszej powinna teraz biec chyba Kikkan Randall.
Jak się nie mylę, to to był zespół Szwajcarii.
A, czyli byłaby Van der Graaf.
Tak, Van der Graaf.
Ciemne stroje również Van der Graaf. No i Van der Graaf to ta mocniejsza z dwóch Szwajcarek. Van der Graaf wczoraj siódma.
Bardzo dobrze jadą narty dzisiaj i tym tutaj dużo zyskuje nawet, o to jest ten najtrudniejszy zakręt.
Wczoraj drżeliśmy na tym zakręcie zawsze o Justyna, ale znakomicie sobie z nim radziła we wszystkich biegach od ćwierćfinału aż po finał.
Chociaż dzisiaj nie ma takiej kaszy na tej trasie, wczoraj to było dużo gorzej to wyglądało.
Dzisiaj jest minimalnie cieplej, o kilka stopni. Pokazywali temperaturę 1,9 stopnia przy dużej wilgotności ponad 90%.
I jest ta trasa troszeczkę mocniej utwardzona, także te zawodniczki mogą sobie wybierać ten tor pomiędzy torami, tam gdzie lepiej jedzie. Bo wczoraj dużej różnicy nie było. Widzieliśmy, jak Niemka skakała z toru na zewnętrzny tor i tak tu nie jechało, tam nie jechało.
Is still together, but after the second lap change we have
A dzisiaj widać dużą różnicę.
Po dwóch zmianach na czele zespół Finlandii przed pierwszym zespołem Norwegii.
Finland, Norway 1, Germany 1, Norway 2, Switzerland, Russia 1, then the two teams from the United States, Sweden and Russia.
Widzą Państwo zmianę. Ponownie na trasę wraca Anno Kaisa Saarinen. Świetną robotę wykonała Anne Kylonen. I Finki potwierdzają, że dzisiaj są tutaj faworytkami. W sztafecie norweskiej teraz Maiken Kaspersen Fala, czyli też po wczorajszym biegu można sądzić ta mocniejsza w tej chwili z Norweżek. Ponieważ Marit Bjørgen ostatnio nie biegała sprintu drużynowego, to Norweżki nie miały wielkich osiągnięć, chociaż pierwsze Mistrzostwa Świata, na których był sprint drużynowy, był 2005 rok Oberstdorf, to właśnie Bjørgen została mi pierwszą mistrzynią świata z jeszcze swoją partnerką z reprezentacji. I świetnie Anno Kaisa Saarinen, a tutaj widzimy, jak Fala z lewej strony na drugim miejscu, a na trzecie są w tej chwili Niemki. U Niemek mamy w tej chwili Katrin Zeller. Trzecia pętla jest w tej chwili pokonywana, a więc po niej będziemy mieli półmetek rywalizacji.
Rosjanki są daleko z tyłu. Już zresztą mówiliśmy, że one jakoś tak dużo słabiej. Więcej spodziewaliśmy się po tych zespołach. Natomiast no nie ma co się dziwić, do tych igrzysk zostało jeszcze prawie 2 miesiące, no miesiąc z kawałkiem, więc one jeszcze mają Tour de Ski przed sobą i one tą formę prawdziwą chcą na pewno wyszlifować do Soczi, tak żeby nie było jakichkolwiek potknięć. One tam muszą być najlepsze.
Saarinen i Fala, Finki z przewagą kilku metrów nad Norweżkami. Zaczyna się tworzyć taka wyraźna przewaga między tymi dwoma zespołami a resztą. Tam Niemki prowadzą ten klub pościgowy. Saarinen bardzo mocno poszła na pierwszej części tego swojego drugiego odcinka, a w ogóle trzeciej pętli tej rywalizacji.
Pamiętajmy, że ten bieg sztafetowy sprintu jest bardzo wymagający. Najpierw są eliminacje, więc 3 okrążenia, tak samo. Później są ćwierćfinały, półfinały, więc te panie tutaj już biegną któryś raz to okrążenie. To jest naprawdę wymagające takich zawodników i tutaj się będą liczyły naprawdę najlepsze osoby.
Agrafka, trudny zakręt wokół drzewa, tak to sobie nazwaliśmy. Saarinen przed Falą, na trzecim miejscu chyba zespół Szwajcarii w tej chwili, a w zespole Szwajcarii mamy na tej zmianie Bettinę Gruber.
Szwajcaria.
I czekają już zmienniczki. Saarinen przekaże do Kylonen, Fala przekaże do... Przepraszam, Estberg przekaże do Fali, bo w tej chwili na trasie jest oczywiście Ingvild Flugstad Estberg w zespole norweskim. Saarinen, Estberg i czyżby drugi zespół Norwegii był tym... Nie, jednak Gruber, Szwajcarki i Geitnes z zespołu drugiego Norwegii, potem drugie Szwedki, Niemki i Rosjanki, zespół drugi Iwanowa.
Szwajcaria.
The third exchange,
Szapowałowa dopiero na 10. miejscu, czyli pierwszy zespół rosyjski.
Finland, Norway 1, Switzerland 1, Norway 2, Sweden, Germany, Russia, and the two teams of United States and Russia 1 that closed the 10 teams in the competition.
No i półmetek za nimi.
So we are now with the fourth lap in this team sprint competition in the classical technique.
Teraz słychać, jak speaker mówi, że pierwsza Rosja zamyka stawkę po pierwszej części. A to mają Państwo klasyfikację po trzech zmianach, czyli na półmetku.
Very good.
Finlandia, Norwegia pierwsza, Szwajcaria, drugi zespół norweski, druga Szwecja, Niemki, Rosjanki, Amerykanki na ósmym i dziewiątej pozycji. Chyba Kikkan Randall trudno się w takich warunkach biega. Ona w ogóle jest specjalistką od łyżwy, a nie od klasyka. Jest oczywiście sprinterką, ale takie trudne warunki podłoża ją tu kładą.
Ona w ogóle wczoraj widziałam po biegu, była bardzo zmęczona, jakoś taka zniesmaczona tym w ogóle biegiem, więc albo ma teraz taki kryzys, nie mówmy, że to formy, bo jeszcze te zawodniczki nie są w wysokiej formie, albo no, coś jej tutaj nie pasuje, tak jak mówisz, że no te trasy mogą jej nie pasować. No jednak to jest sprint i duży wysiłek. Jeszcze jak te narty super jadą, no to jakoś tam można to wszystko pokonać, natomiast jeszcze trzeba walczyć ze śniegiem i nartami.
No to już jest dużo dla zawodnika.
Finki i Norweżki, Kylonen i Fala. To one prawdopodobnie, jeżeli tutaj już nic się nie stanie, będą walczyły o zwycięstwo, a o trzecie miejsce drugi zespół Norwegii, Niemki, bo w tej chwili Denise Herrmann wyprowadziła zespół niemiecki na czwartą pozycję. Szwajcarki już troszkę odstają, mimo że teraz jest ta mocniejsza z nich, czyli Laurin van der Graaf, wczoraj siódma, czyli najlepsza z półfinalistek w sprincie indywidualnie.
U Niemek ta pierwsza, która biegnie, Zeller, ona dużo słabiej i niestety Herrmann musi dużo nadrabiać. Tutaj jest w stanie pobiec na drugie, ale jednak to jest wymagające.
No Niemki, jak mówiłem, formalnie dzierżą tytuł mistrzyń olimpijskim, oczywiście w sprincie drużynowym łyżwą, a nie klasykiem, z tym, że w innym składzie Claudia Neustadt wciąż biega, nie biega Sachenbacher. Natomiast dzisiaj nie zdecydowali się Niemcy wystawić Claudii Neustadt.
No są niedaleko, niedaleko tej dwójki, ale jednak to nam się tak dobrze mówi, a to jest dla nich przestrzeń bardzo duża.
Duża, duża. Herrmann ściga, ale to jest skrót kamery.
Ona tak za każdym razem chce je dobiec i ściga, ale niestety brakuje troszeczkę.
Herrmann na trzeciej pozycji i drugi zespół Norwegii, a w tym drugim Celine Brun-Lie.
Ale zobacz, dojechała je, więc bardzo ładnie.
Dojechała Herrmann. Herrmann bardzo mocna. Chociaż wczoraj w finale była już słabsza. To był trzeci sprint sezonu, w dwóch pierwszych Herrmann stała na trzecim stopniu podium, wczoraj była piąta. Już w tym biegu finałowym nie liczyła się w walce o zwycięstwo.
Młodym zawodnikom, tak jak Herrmann, jeszcze brakuje tego treningu takiego wytrzymałościowego, takiego dużego nakładu treningu i może tak być, że na tym ostatnim biegu jednak coś tam zabraknie.
Popatrz na Saarinen, mam wielki podziw dla tej zawodniczki, bardzo doświadczonej, mającej już wiele tytułów na koncie, między innymi mistrzyni przecież na 10 km klasykiem. I teraz rusza po raz ostatni ona na trasę, bo to jest przedostatni odcinek. Saarinen ostatni raz, jak Państwo widzą, na pierwszym miejscu zespół Finlandii przed Norweżkami.
And this is for the first change, and now we are with the fifth lap, Finland, Norway 1, Germany, Norway 2, United States 1, Switzerland, United States 2, the two Russian teams.
A to zmiana Niemek.
No one muszą zrobić teraz wszystko, żeby dobiec na tej pozycji. To Herrmann będzie miała możliwość. Duże ma możliwości, tak powiem.
Ale Zeller ma już kilka metrów straty i jeżeli nie dociągnie teraz na tym pierwszym podbiegu, bo ta trasa jest taka. Start po płaskim, pierwszy podbieg, zjazd płaski i drugi decydujący dla układu bardzo często na mecie podbieg. A tutaj ramię w ramię Saarinen biegnie z Estberg.
Estberg.
Estberg jakby nieco słabsza była wczoraj, zajęła 12. miejsce w sprincie indywidualnym.
Ale trener nie wahał się i wystawił ją do pierwszej drużyny. Widocznie bardzo dobrze ją zna.
Celler trzecia, drugi zespół Norwegii, czyli Kari Wikhagen Geitnes.
O, już bardzo słabnie Celler. Ona tutaj, to widać, dosłownie odpada od tej dwójki. No jeszcze trochę, żeby wytrzymała.
Geitnes wczoraj w finale na szóstym miejscu. W drugim zespole Norwegii Finki, Norweżki, drugi zespół Norwegii i Niemki.
Amerykanki, Amerykanki, Szwajcarka.
Saarinen. Jak oceniasz jej styl biegania klasykiem?
On bardzo, no Finki są w ogóle rewelacyjne, jeżeli chodzi o ten styl.
Zamaszysty, długi krok, mimo że Saarinen nie jest najwyższą zawodniczką, raczej takiego średniego wzrostu.
Tak.
Kylonen jest wysoka.
Więc musi wykorzystać długość kroku do maksa.
Drugi zespół Norwegii w tej chwili wyprzedził Niemki, czyli Geitnes lepsza od Celler. Próbuje utrzymać się w tej chwili Estberg za Saarinen, ale jej się to nie udaje. Saarinen się odrywa.
Tu jest moment odpoczynku.
I Saarinen. No jeżeli taka będzie przewaga, to nie sądzę, żeby Annę Kylonen dała się dogonić.
Nie utrzymała.
Wprawdzie fala jest świetna, ale wczoraj Kylonen pokonała falę w biegu indywidualnym.
A tu już ma przewagę naprawdę dużą. Bardzo dużą.
Saarinen wykonała znakomitą robotę na wszystkich swoich odcinkach, ale na tym trzecim zachowała jeszcze właśnie najwięcej siły i najmocniej chyba pobiegła. Drugi zespół Norwegii w tej chwili, Niemki już tracą na czwartej pozycji, za nimi chyba zespół Szwajcarii, jeśli dobrze dostrzegłem.
Nie, właśnie Amerykanek, one mają takie fajne te skarpety. Można je właśnie po tym rozróżniać.
Ale czy to pierwsze Amerykanki, czy to drugie Amerykanki?
To już nie wiadomo.
Zaraz zobaczymy.
I wyprzedziły Niemkę.
No już czeka Kylonen, już się nie może doczekać. Jak mówiłem, Finki ostatni wielki sukces to Mistrzostwa Świata w 2009 roku, właśnie w sprincie klasykiem drużynowym. Na ostatnich Mistrzostwach Świata były trzecie, w 2011 drugie, na Igrzyskach słabo, na ósmym miejscu. Norweżki.
I już jest Niemka. Jakoś tak <laughs> Niemkom dzisiaj dopinguję. Ze względu na Herman, ona taką dużą robotę tutaj robi, a niestety ma słabszą koleżankę. Bardzo fajnie, gdyby były na trzeciej pozycji.
Na czwartym miejscu zmieniał zespół Stanów Zjednoczonych numer 1, czyli dobrze pobiegła w tej drużynie Bjørnsen, Sandy Bjørnsen. Zobaczymy, co zrobi Kikkan Randall. Bjørnsen w tej dwójce paradoksalnie dzisiaj jest tą mocniejszą zawodniczką. A to jest zmiana drugiego zespołu norweskiego. Celine Brun-Lie rusza na trasę, Geitnes już kończy swoją pracę. I Kylonen.
No i jest Niemka na czwartej. Ma niedaleko Norweżki. Norweżki są bardzo blisko siebie, także Finki odskoczyły od tej ekipy całej.
A tutaj jest bardzo blisko wszystko.
Ale na razie blisko, ale Herrmann musi bardzo mocno popracować, żeby powalczyć o to podium. Herrmann ściga Celine Brun-Lie.
Jest bardzo blisko. A to było co?
To była łyżwa.
<laughs> Nie, nie, ona po prostu zmieniła na tyle tor, że straciła na tym, bo musiała przebiec przez całą szerokość trasy. A tutaj niestety liczy się każda, każda sekunda.
Kylonen na czele. Na drugim miejscu Maiken Caspersen Falla. Potem Brun-Lie. Denise Herrmann na czwartym, Amerykanki na piątej pozycji. No, Kylonen raczej zwiększa przewagę nad Falą.
To jest ostatnie okrążenie, to już każda z nich będzie biegła na maksa.
Tam już znika im za zakrętem Kylonen.
No, tak jak mówiliśmy, Finki są bezkonkurencyjne.
Próbuje gonić Fala.
Albo uciekać, bo już blisko jest zespół drugi Norwegii i Niemka, ale podejrzewam, że Denis tak zabrakło jak wczoraj.
Albo uciekać, tak jest. Troszkę wyprostowała Herrmann. Ona bardzo, bardzo chciała.
Odcina powolutku prąd, tak jak to Justyna mówi.
Tak. I mocne odepchnięcia, bezkrok, właściwie to jedzie w tej chwili, no bo tutaj jest zjazd, dwa zespoły norweskie, więc będzie jeszcze walka między Falą a Celine Brun-Lie. Pewnie też mają sobie coś do udowodnienia. Tam wciąż nie ma decyzji, kto wystartuje w zespole Norwegii w drużynowym sprincie na Igrzyskach Olimpijskich w Soczi. I Herrmann jest na tym zjeździe, prawie je dojechała.
Blisko, tak, blisko. O, i coraz bliżej. Natomiast tam widziałam ją na tej ostatniej, na takiej prostej, więc już takiej było ciężko. Ale będzie walczyła do końca.
Kylonen jeszcze się tutaj troszeczkę potknęła, ale to już nie ma znaczenia.
Bardzo ładnie.
25 metrów do mety. Finki w składzie Anne Kylonen kończąca i Anno Kaisa Saarinen zwyciężają. A tam walka o drugie miejsce i tę walkę byśmy chcieli zobaczyć.
I to będzie walczyła Niemka tak.
Herrmann.
Bardzo ładnie.
Herrmann czy pierwszy zespół Norwegii? Jednak Norweżki przed Niemkami i drugim zespołem Norwegii, więc jednak Denise Herrmann zachowała na tyle sił, by skutecznie finiszować. I kto tam na czwartym miejscu? Na piątym Amerykanki. A potem Rosjanki drugie, Szwajcaria, drugi zespół Stanów Zjednoczonych, pierwsza Rosja dopiero dziewiąta, więc przedostatnia.
I Szwecja ostatnia.
Szwecja, oczywiście Szwecja druga, bo Szwecji pierwszej, jak mówiliśmy, w ogóle nie było. I to właściwie jest próba generalna, bo już więcej sprintu drużynowego do igrzysk w Soczi nie będzie. Więc to była taka próba generalna, oczywiście w Soczi inna trasa, inne warunki, inny klimat.
Ale coś nam to mówi.
Ale całkiem możliwe, że podobne zespoły w podobnym ułożeniu będą biegły, także Finlandia właśnie w tym składzie, Norwegia właśnie w tym składzie z Falą, bo nie podejrzewam, że Marit będzie biegła w tym łączonym, chociaż to wszystko jest nie wiadomo, tak naprawdę one się jeszcze nie określiły. Takie Marit jak i Justyna, czy będzie biegła w ogóle w tym biegu i tam chyba raz mówiła, że będzie biegła, będzie chciała, natomiast jeszcze nie wiadomo z którą z Polek. Zobaczymy.
No, Marit Bjørgen nie ma medalu olimpijskiego w tej konkurencji, dlatego że ostatnio w 2010 roku nie biegła, biegły Jakobsen z Brunli, zresztą Norweżki zajęły piąte miejsce, a na igrzyskach w Turynie Norweżki były czwarte, tam biegła wprawdzie Marit Bjørgen, ale nie zdołała stanąć na podium. Ma tylko tytuł mistrzyni świata w tych pierwszych mistrzostwach. Finlandia przed Norwegią pierwszą i przed Niemkami. Takie jest dzisiaj podium. Stany Zjednoczone na piątym miejscu. Polki, jak mówiliśmy, w tym składzie Paulina Maciuszek, Kornelia Kubińska nie zakwalifikowały się do finału. Tak jak można było sądzić po wczorajszych biegach indywidualnych, po sprincie klasycznym, Finki były faworytkami i zwyciężyły, a wciąż zastanawia się Justyna Kowalczyk, czy pobiec drużynowo z którąś z koleżanek na igrzyskach w Soczi. To będzie zależało od przebiegu igrzysk, od przebiegu tych pierwszych konkurencji, jak będzie w biegu łączonym. Zobaczymy. Ostatnie metry. Jeszcze raz Kyllönen wczoraj druga indywidualnie, dzisiaj przyprowadza swój zespół na pierwszym miejscu i to była, jak mówiliśmy, próba generalna przed igrzyskami w sprincie drużynowym i za tę próbę dziękuję Państwu i Przemysław Babiarz, a za chwilę w studiu Marek Jóźwik i jego goście.
Bernadeta Piotrowska.